Na zewnątrz już mamy pełną jesień, zimno i już prawie mroźno. Na szczęście jednak w żużlu lato w pełni. Może już końcówka, ale bardzo gorący jest ten okres. Decydujące starcia, czy to w Mistrzostwach Europy, czy to Grand Prix, czy też przed nami finał indywidualnych Mistrzostw Polski. W ostatni weekend w Rzeszowie ostatnia runda Mistrzostw Europy. Runda, która obfitowała w nieobecność kontuzjowanych zawodników. Jest to niestety minus tego sezonu, a końcówka tego roku żużlowego wygląda jeszcze gorzej. Zawodników brakuje już w turniejach. Kontuzji jest naprawdę wiele i w Rzeszowie tak naprawdę ten, kto jeździł, ten mógł coś zdobyć i skorzystał z tej całej sytuacji najbardziej Słowak Martin Vaculik. Pojechał doskonale. Martin Vaculik w Rzeszowie jeździł świetnie, nie przegrał z nikim, wygrał wszystkie wyścigi, w których uczestniczył. Tor w Rzeszowie nie należał do łatwych, był trudny, był po opadach deszczu, trzeba było dobrze wybierać ścieżki, przede wszystkim po wewnętrznej części toru. I tej rywalizacji takiej stricte sportowej nie było może zbyt wiele, bo właściwie kiedy zawodnicy się wyprzedzali, to było to spowodowane głównie nawierzchnią toru, popełniali na tej nawierzchni błędy i ci, którzy sobie radzili na tej trudnej, na tym trudnym torze, wygrywali. Martin Vaculik i dobrze startował, świetnie startował, ale też jeździł bardzo dynamicznie i ostro. Takiego Martina Vaculika w tarnowskim klubie, tarnowscy kibice w tym sezonie w meczach Ligi Polskiej praktycznie nie oglądali, ale poczuł, poczuł swoją szansę, poczuł to, że może zdobyć mistrza Europy, wyczuł minimalnie słabszy dzień Nickiego Pedersena, który pojechał dobrze, zdobył dziesięć punktów, ale potknął się w, w barażu w półfinale o awans do finału tych zawodów i Martin Vaculik wykorzystał to yy, doskonale, niespodziewanie można powiedzieć, zdobył ten tytuł, ale myślę, że dobrze się stało dla całego żużla w kwestii światowej czy, czy europejskiej, bo yy, gdyby to zdobył Polak, Duńczyk, w przypadku Nickiego Pedersena dla przykładu, yy, to przeszlibyśmy praktycznie do porządku dziennego i nikt tego by aż tak bardzo nie przeżywał i nie zauważył. Pamiętam, jak Martin Vaculik po zwycięstwie w Gorzowie w ubiegłym roku w rundzie Grand Prix mówił mi, że po tej wygranej na Słowacji dosłownie media sportowe i nie tylko, kibice sportowi na Słowacji po prostu oszaleli na jego punkcie. Był rozchwytywany Był zapraszany do wielu programów, pojawili się dodatkowi sponsorzy, a przede wszystkim, co jest najważniejsze, kibice od tamtego momentu, co ja to zauważam bardzo często, na stadionach, gdzie startuje Martin, po prostu pojawiają się w bardzo dużej ilości. Myślę, że to dla żużla w takiej szerszej skali ma ogromne znaczenie i dobrze się stało, że to właśnie zawodnik, który nie jest z tego kręgu najważniejszych krajów żużlowych, zwyciężył. I na pewno to przyczyni się do tego, że ten żużel na Słowacji w momencie, kiedy Słowacy usłyszą o tym, że ich rodak zdobył tytuł mistrza Europy w dyscyplinie no trochę dla nich egzotycznej, to na pewno zostanie to bardzo zauważone. Przed nami jednak najważniejszy weekend chyba tego sezonu, jeśli chodzi o rozgrywki na światowym poziomie, jak i indywidualnym w kraju. W sobotę, już w sobotę w Toruniu, ostatnia runda Grand Prix. I tak jak w Mistrzostwach Europy, a może jeszcze bardziej w tym przypadku, w zawodach w Toruniu nie będzie mogła uczestniczyć pewna grona, pewne grono zawodników. Niektórzy będą jeździli z kontuzjami, bo na sześciu pierwszych czołowych zawodników klasyfikacji Grand Prix czterech jest kontuzjowanych. Emil Sajfutdinow nie będzie startował, ale Niki Pedersen z podciętym prawie gardłem po turnieju w Rzeszowie przez taśmę startową. Niels Christian Iversen również z, z poobijanymi żebrami będzie prawdopodobnie startował i będzie walczył o któryś z medali, więc pewnie ta, ten drobny uraz, ale jednak mu aż tak bardzo nie będzie przeszkadzał. Tai Woffinden, lider klasyfikacji Grand Prix, będzie oczywiście startował. Ma kontuzję obojczyka, ale nie wyobrażam sobie, żeby na Motoarenie się nie pojawił. On na pewno tam będzie i prawdopodobnie przypieczętuje złoty medal dla Anglii. W związku z tym to, ten turniej w Toruniu również będzie obfitował w tego typu myśli. Kto jest zdrowy, kto jest kontuzjowany, kto jaką, jaki ma uraz i któremu zawodnikowi te urazy będą bardziej ciążyć. Na sześciu, czterech ma większe lub drobniejsze urazy. Na dziesięciu aż sześciu z pierwszej dziesiątki też jest lżej lub bardziej kontuzjowanych, więc to też będzie okazja dla tych, którzy będą startować, żeby wykorzystać tą, tą sytuację. Na pewno należy zwrócić uwagę na Jarka Hampela, który jest zdrowy, jest chętny, a przede wszystkim ma odpowiednią ilość punktów, żeby przypieczętować któryś z medali. Teoretycznie ma szansę jeszcze na złoto, ale tutaj Tai Woffinden musiałby praktycznie skończyć rywalizację w Toruniu w pierwszym wyścigu lub w drugim i nie zdobyć zbyt wiele punktów przy ewentualnym doskonałym występie Jarka Hampela, ale myślę, że Jarek Hampel nie będzie o tym myślał, nie będzie kalkulował, tylko będzie starał się jechać jak najlepiej, żeby zwyciężyć jak najwięcej wyścigów, a co się okaże na końcu, to, to będzie na pewno jego, jego sukces. Musi Pojechać dobre zawody, bo z tyłu atakuje Nils Christian Iversen. Myślę, że ten uraz żeber mu aż tak bardzo nie będzie przeszkadzał. To też jest pozytywne, że akurat ci kontuzjowani zawodnicy trafią na doskonały tor na Motoarenie. Bardzo równy tor, na którym można jeździć na pełnym gazie, bez obaw, bez problemów. Tor, który nie będzie przeszkadzał zawodnikom absolutnie w płynnej jeździe. Mimo tych różnych urazów i kontuzji, jak zwykle na Motoarenie będziemy oglądać fantastyczne wyścigi, bo na szczęście kilku zawodników zdrowych zostało, a i ci z kontuzjami też będą musieli sobie radzić. Nie jest to też nic nowego dla żużlowców. Wspominałem o Jarku Hampelu, ale mamy też innych zawodników. Pod nieobecność niestety Tomka Golloba, który być może w tych dniach, kiedy będzie odbywało się Grand Prix, będzie mógł wyjść ze szpitala w Bydgoszczy i mamy nadzieję bez konieczności operacji pękniętego siódmego kręgo, w kręgosłupie. Będzie Adrian Miedziński pod nieobecność Tomka Golloba. Na pewno na własnym torze będzie walczył o wszystko. Myślę, że po tym całym zamieszaniu toruńskim w polskiej Ekstralidze Adrian Miedziński będzie miał okazję jakby w pozytywny sposób zapisać się dla Torunian. Na własnym obiekcie ma szansę dojść na pewno do półfinału, a jeśli szczęście będzie mu sprzyjać, to nic się nie, żadną niespodzianką nie będzie to, jeśli awansuje aż do finału. Na własnym torze też nie możemy zapominać, będzie Darcy Ward. On walczy coraz bardziej skutecznie, coraz więcej punktów zdobywa w Grand Prix. Jest już praktycznie pewien utrzymania w pierwszej ósemce. Ta stawka w tej pierwszej ósemce mocno się zacieśniła, więc tutaj bardzo, bardzo dobry występ w ostatnim turnieju w Toruniu może spowodować, że dany zawodnik może przesunąć się o, o, o kilka co najmniej pozycji, więc tutaj Australijczyk na pewno będzie widział swoją dużą szansę, znając ten tor w Toruniu przecież doskonale. Na krajowym podwórku myślę, że emocje mogą być jeszcze większe niż podczas Grand Prix w Toruniu, bo zapowiadający się fantastycznie finał indywidualnych Mistrzostw Polski w Tarnowie, patrząc na stawkę zawodników, może właśnie dostarczyć nam jeszcze większych emocji. A wskazać zwycięzcę jest jeszcze trudniej niż podczas turnieju o tytuł indywidualnego mistrza świata. Nie będzie Tomasza Golloba w Tarnowie podczas niedzielnego finału, ale będzie Janusz Kołodziej, będzie Maciek Janowski, gospodarze, na pewno jedni z faworytów. Będzie kilku zawodników z Falubazu Zielona Góra, mistrzowie Polski, świeżo upieczeni.
Między innymi Protasiewicz, Dudek, a przede wszystkim Jarek Hampel. Może to nie jest jego ulubiony tor w Tarnowie, ale już w tym sezonie dwukrotnie miał okazję startować w meczach ligowych w Tarnowie i po ostatnim występie widać doskonale, że wyciągnął wnioski i silniki już na ten specyficzny tor w Tarnowie ma mniej więcej dopasowane. Rzadko już przegrywał w ostatnim meczu w Tarnowie, w meczu ligowym z gospodarzami, więc na pewno będzie jednym z faworytów. Jest i prawdopodobnie na sto procent wystartuje mimo urazu kolana mistrz Polski ubiegłoroczny Tomek Jędrzejak. W ubiegłym roku sprawił niespodziankę, więc mimo tego, że też, jak sam twierdzi, tor w Tarnowie nie należy do jego ulubionych, to na pewno będzie walczył o któryś z medali. Po prostu mistrzowi nie wypada. Mówię o tym torze w Tarnowie i o zawodnikach, którzy nie lubią tego toru, ale tak naprawdę to poza Maćkiem Janowskim i Januszem Kołodziejem to chyba każdy zawodnik z tej stawki powie, że ten tor nie należy do jego ulubionych. Ten tor zazwyczaj nie sprzyja gościom. Rzadko kiedy ktoś sobie radzi świetnie na tym torze, przyjeżdżając na mecze ligowe do Tarnowa, ale to nie znaczy, że tarnowianie będą mieli ułatwione zadanie. Jest już inna pogoda na zewnątrz, jest już dosyć zimno i na pewno ten turniej będzie inaczej wyglądał, jazda w tych zawodach inaczej niż w meczach ligowych latem, więc to każdy będzie musiał wziąć pod uwagę, a wbrew pozorom to może sprawić najwięcej kłopotów gospodarzom. Jak widzę i, i słyszę, jednym z faworytów takich głównych jest wymieniany Janusz Kołodziej. Janusz, jak każdy wie, mój dobry kumpel, z którym współpracuję i, i razem pracujemy na to, żeby, żeby po prostu dobrze startował. W ostatnim czasie wychodzi to świetnie i muszę powiedzieć, że aż trochę nas nosi, co by tu zrobić, żeby przygotować się jakoś nadzwyczajnie do tego turnieju. To jest efekt zbyt dużej ilości czasu w tej chwili. Gdyby Janusz startował często, to nie byłoby czasu na zastanawianie, tylko podszedłby do tego turnieju z marszu. Tak, mając co najmniej tydzień przerwy po ostatnim turnieju, wygranym zresztą z kompletem punktów na torze w Lesznie, memoriale Alfreda Smoczyka, troszkę zastanawiamy się, co by tu zrobić, żeby było jeszcze lepiej, ale myślę, że nasze doświadczenie wspólne, dosyć duże, trochę nas uspokaja i, i mówimy sobie, że po prostu trzeba wykorzystać to, co ma się najlepsze i nic się tutaj już nowego nie wymyśli i nie ma potrzeby, bo jak wiemy, najczęściej nowe pomysły w tego typu imprezach wprowadzane za pięć dwunasta często kończą się odwrotnie, więc mimo tego, że Janusz będzie startował na własnym torze, który zna przecież doskonale i silniki ma też świetnie do tego toru spasowane, po prostu musi wykorzystać to, co, to, co wie, to, co jest sprawdzone i, i to, co ma aktualnie do dyspozycji.
Ale cała reszta zawodników absolutnie tego zadania gospodarzom nie ułatwi. Jest naprawdę bardzo wyrównana stawka, brakuje tylko Tomka Golloba. Poza tym mamy absolutnie całe grono kilkunastu najlepszych faktycznie polskich zawodników obecnie, więc moim zdaniem zawody w Tarnowie będą o wiele bardziej emocjonujące niż finałowy turniej o Mistrzostwo Europy, czy nawet turniej w Toruniu o tytuł indywidualnego mistrza świata.